Chyba Jasiak. Ja pierdolę, tu listy nie widać, ciemno się zrobiło.
No właśnie, ciemno się zrobiło.
Bo trochę tak.
Bo Ty tam mam
Ty tam
Co to jest?
O, jest na chuja, Przemek się odhaczyna zaraz.
Panowie, a gdzie wy się tam przywaliście?
Ja tak technicznie tylko. Witam na chyba trzecich zawodach o Puchar Murowańca. Witam panie, miło w tym roku, że chyba ze trzy pary mamy, także te trzy pary byśmy później prosili gdzieś tutaj, tutaj redaktor Marek Grajek zrobi ładne zdjęcie i pojedziemy dalej.
Te trzy pary mieszane bardzo poprosimy przed wyjściem na stanowisko.
I od razu mówię, że całą grupę też bym prosił, przed losowaniem wspólne zdjęcie sobie zrobimy.
Tak jest.
Dzisiaj sędzią głównym jest kolega Sławek, Przemek. No ty nie, ty nie. Kto jeszcze?
Jurek jest od piwa.
A i kolega, jeden z najstarszych wędkarzy w naszym okręgu.
Naczelny sędzia.
Naczelny, naczelny sędzia.
Sędzia! Główny i naczelny.
Tosiu, kto go zna, to wie, kto nie, to go pozna.
Wszystkie.
Ja jeszcze tylko techniczna sprawa, bo nie będę się tutaj wtrącał i mądrzył nad stanowiskami, bo tu koledzy powiedzą. Po zakończeniu, to koło godziny dwunastej, po tym ważeniu, zapraszam wszystkich tam, na tamtą stronę, na stanicę. Tam będzie posiłek, wręczenie upominków, nagród i tak dalej. Wszystko na ten temat. Ja dziękuję. I życzę wszystkim, żeby to przebiegało w takim koleżeńskim, miłym i tak dalej.
Z wyrozumiałością.
Proszę bardzo.
To jest z rybami, ty.
Drużyna łowi na wylosowanym danym stano stanowisku.
Kto wyłowił jeszcze ryby chce, no.
Oczywiście łapiemy łap na numerku. Jesteśmy, rozbijamy się na numerku. Nie z boku, nie przed, nie za, tylko na numerku. Y, oczywiście zawody, y, każdy zawodnik łapie na jedną wędkę, jeden łapie na y, wędkę spławikową, na drugi na gruntową lub w czasie zawodu mogą się zmieniać. Y, długość wędki maksymalnie pięć metrów z kołowrotkiem. Yy, no, no tam, tam każdy zrobił tam siatkę i tak dalej, i tak dalej. Można używać sprzętu pomocniczego jak proca i podbierak, nie żadnych tam, tam łódek, nie łódek i tak dalej. Tego nie używamy. Oczywiście są dwa sygnały. Robimy prościej. Pierwszy sygnał nęcenie i łapiemy, drugi sygnał zakończenie zawodu. Nie rozdrabniamy się, bo to szkoda tylko czasu. Jakieś pytania? Chyba każdy wie, o co chodzi.
Karp.
Zgodnie z regulaminem karp trzydzieści pięć.
Zgodnie z regulaminem wszystko oczywiście, wymiary obowiązują, nie? Tak i tu są na, na tym, na tej wodzie i tak z nim.
Terminarz godzinowy.
Słucham?
Jak godzinowo?
Godzinę. Godzinowo zaczynamy o ósmej. Pierwszy sygnał jest o godzinie ósmej, drugi sygnał o godzinie dwunastej, zakończenie zawodu.
Po losowaniu.
Po zalosowaniu wszyscy idą na stanowisko wędkarskie.
Nie, nie, po losowaniu zbiorów.
Marek, przed, przed losem, przed,
A przed, dobra, dobra.
No.
przed losowaniem zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie. Ładnie się tam przejdziemy i dopiero potem losujemy.
To co, zaczynamy losowanie, tak? Czy jeszcze zdjęcie jeszcze raz?
To teraz proszę wszyscy koledzy tutaj w miarę możliwości na tle tych trzcinek.
No to ustawiamy się do zdjęcia i...
No może być
Wolna górka. trzydzieści cztery. Zbyszek.
Kuś Wojciech.
Zamknij oczy. trzydzieści dwa.
O Jezu kochany!
Jerzyk Zbigniew.
Czy mnie to pokarało?
trzydzieści. Ale wszystko.
Mitas Andrzej.
To, to.
Piwa czy, czy wodę tam do syna?
Jędruś, Andrzej, chodź.
Numer stanowisk to będzie lista startowa, także <laughs> znaczy końcowa.
Tam na samym końcu, kurwa, tego murku trzy lata temu. Grzesia ojcem.
Marek, nie zapomnij Krzyśkowi przypomnieć o półce, bo patrz, już, już odchodzi.
Majonez dyskwalifikowany, bo już łapie. I już to będziesz uwie uwieczniony.
E, protesty do sędziów.
Łowi.
No tak.
No. I to jeszcze na cukier łowi.
Muszę się rozebrać, bo bardzo się zrobiło ciepło. Krzysiu robi film, widzisz.
Jeszcze nie widać, żeby był aż taki Ale cały czas trzyma mniej więcej. Tam. Teraz już trzyma. No.
No ale on, on potrafił wziąć przepustkę i pojechał, rozumiesz, po zjazd, śniadanie do roboty i zjadł
Jest.
No i od razu
Zbyszek, filmuj.
Ale tylko żebym widział jak.
Nic tu nie ruszaj teraz. Jest, jest tu włóż sobie ręce i patrz w ekran. Tu możesz na mnie. O, proszę bardzo.
Proszę zobaczyć kurczę okaz.
Trzy sztuki.
No są trzy sztuki. Identycznie jak u twojego syna. Nie wiem, czy wy się chyba rybami podzieliliście. Identycznie, Też mieli trzy sztuki, też tamtej wielkości.
tak.
Ale u nas będzie gram więcej.
zero, zero, dziewięćdziesiąt.
Cały
Andrzej masz już?
Przed naszą pogodą, którą nam dzisiaj rzeczywiście super dopisała. Ryby, wiadomo jakie są, takie są. Mamy na, na, właśnie na naszej tablicy wypisane, kto jakie miejsce uzyskał, jakie ryby były. Odnośnie kwalifikacji i tego, i nagród, to tu kolega Przemek przeczyta i powie.
Puchar będzie. Tak, Z Rakonciny wyjechał.
Tak, na wstępie chciałem podziękować wszyscy, wszystkim dzisiaj za udział.
No. No dopiero ogłoszenie.
Kolegom za organizację, szczególnie tu Sławek,
Tak, nie no, bo, bo,
i pozostali koledzy.
Zanim zaczniemy, to jest taka sprawa jedna jeszcze.
No, to jest to tak.
Powstał taki pomysł, tutaj prezes tutaj zwrócił się tak do mnie w sumie też, że mm, opłacał taki chłopaszek w sumie jego dziadek opłat, opłatę wędkarską na ten rok. Ten, ten chłopiec ma czternaście lat, jest tam niepełnosprawny i tutaj wspólnie ze sklepem Nemo na ulicy Częstochowskiej, który pomógł nam tutaj, chciałem przekazać na ręce prezesa, żeby mu przekazał taki cały, tu jest cały strój, wędeczka, kołowrotek
i siateczka,
siateczka i żyłeczka.
Brawo panowie.
Brawo. Ja, ja myślę, że to będzie gdzieś tam na internecie. Dziękuję.
Nie mógł na, z nami dzisiaj tutaj być, ale myślę, że zostanie przekazane.
Może nie te wędki, bo
No to co? Jedziemy. Pierwsze miejsce wynikiem pięć pięćset. Lęczewski Grzegorz, Nowacki Zbigniew.
Facet od nokautu. Tak właśnie myślę.
Dwa.
Jak tak można nokautować przeciwników?
I tak trzymaj calutki
I na podium od razu.
Od razu na podium.
Trzymaj się cały sezon.
I na podium ich.
Piotrek, od tej strony.
Zbyszek, nie zagnij tego tam.
Drugie miejsce dwa sześćset dziesięć Załężny Zbigniew, Żurawne Wada.
Najlepszego i tak.
I na podium.
Trzecie miejsce wynikiem dwa zero pięćdziesiąt Stasiak Przemysław, Dąbrowski Wojciech.
Znowu ja, ja mam Obsesję na, Na tego tego
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Najlepszego. Dobrze. Najlepszego.
Pięknie.
Panowie do wspólnego zdjęcia.
Chwila dla reporterów.
Czekaj, tak. Mam coś między zębami?
Szczypiorek.
Pinkę.
Pięknie. Okej, dobra.
Dobra, zapraszamy teraz do nagród.
I tak, zapraszamy tak do nagród i tam do Sławka po podpisy bym prosił, no bo jednak.
Po nagrodach prosiłbym o podpisy wszystkich.
Grzesiu, telewizor weź. No nie, no nie.
Dobrze. Jeszcze nagrody zostaną, jeszcze czytam.
No dwie brałeś.
Po dwie są jednakowe, tak? Po dwie, po dwie jednakowe. Są nagrody jednakowe.
Grzesiu, a...
Dobrze, zostały nam jeszcze dwa nagradzane. Czwarte miejsce wynikiem dwa zero trzydzieści. Murawski Waldemar, Murawski Paweł. Tu do mnie proszę.
O, o. Nie wiem, co mówisz, nie wiem, co robisz, ale jesteś na pewno w przodu.
Waldek, telewizor weź.
A co tam masz?
Piąte miejsce wynikiem pięćset sześćdziesiąt. Kraszkiewicz Jan, Sypuła Zbigniew.
Wow.
Brawo, brawo!
Eee, no.
I momencik, momencik, momencik.
Ja też jestem.
Już, sekundę, sekundę.
Tak, mamy jeszcze.
Dobra, gratuluję. Batownik nie weźmie.
Dobra, dziękuję.
Podbieraki weź.
Jeszcze tak.
Piąte miejsce, tak? Kto tam ma piąte miejsce? Koledzy, tak?
Tak. Dobra, szóste miejsce wynikiem pięćset dziesięć. Mita Andrzej Małecki, Maria.
Brawo, brawo, brawo tym ludziom.
Gratulacje.
Stańcie na momencik razem, stańcie na momencik.
Tak jest.
Pięknie. Co nam zostało?
No i zostały nam nagroda.
Znaczy jeszcze nie wiadomo. Dobra.
Marian.
Czytam dalej drużyny, które złowiły dzisiaj rybę. I brawa też dla nich. Siódme miejsce. czterysta czterdzieści Noskowski Marek, Graczykowski Piotr.
Brawo!
Yy, brawa. Ósme miejsce. Wynikiem czterysta. Przybyła Winicjusz Grajek Marek.
Brawo!
Brawo. trzysta gram. Dziewiąte miejsce. Bilski Grzegorz, Wojciechowski Robert.
Brawo!
Dziesiąte. Nowak Marek, Labuz Arkadiusz.
Brawo!
A dalej to muszę, bym musiał tutaj.
To co przeczytam.
Przeczytam.
No trzymaj.
Jedenaste miejsce wynikiem sto trzydzieści Pichowski Piotr, Nowak Mirosław.
Na dół.
Dwunaste sto dwadzieścia Janaszczyk Piotr, Janaszczyk Radosław.
Brawo!
Brawo. Trzynaste zero dziewięćdziesiąt Janaszczyk Krzysztof, Owczarek Zbigniew. Czternaste zero siedemdziesiąt Makowski Piotr, Wierucki Arkadiusz. I piętnaste zero zero pięćdziesiąt Pękacz Paweł, Rylski Robert.
Czekaj, tylko jeszcze sfotografuję
Dobra.
I to wszystkie drużyny, które dzisiaj złowiły rybę.
nazwisko.
Pozostałe no niestety nie udało się, ale dziękuję za przybycie. Zapraszam na zawody, które tutaj też na muro... Na... Pierwsze zawody są pierwszego maja spinningowe.
O spinningu pan.
Pogorzelica.
Tak, Pogorzelica, jak zwykle wiosna Pogorzelica. Od godziny piątej wyjazd po teatru, potem wieża ciśnień i rondo i wyjazd już do, na Pogorzelicę.
Pierwszego maja.
Pierwszego maja. Połączone oczywiście z nagrodami, z różnymi, z napitkiem, popitkiem i tak dalej.
dziewiątego maja zapraszam na tutaj też na murowaniec. Teraz będą zawody z tej strony, wędka do pięciu metrów.
Dobrze.
Spławik lub grunt też było. No i co?
Dobra.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Przemuś, daj teraz te listy.